Optymalizacji jest użyteczny system zarządzania. No bo jeżeli będziemy optymalizować jakiekolwiek procesy techniczne, czy takie formalne sposoby postępowania, czy w szczególności te techniczne, no to nawet najlepsza optymalizacja, nakłady finansowe, które poniesiemy na to, aby udoskonalić swoje wyposażenie, swoje te, ja to nazywałem te ciągi technologiczne, które tak naprawdę są miejscem wykonywania prac jakby krok po kroku i będziemy tu poświęcać tą energię, aby zoptymalizować taką działalność techniczną, no to może jakiś efekt odniesiemy, coś udoskonalimy i przyspieszymy, poprawimy jakość naszej pracy. Natomiast jeżeli tym działaniom będzie towarzyszyć system zarządzania, który jest nieużyteczny, który jest niedopasowany, albo brak tego systemu zarządzania, no bo możemy być laboratorium, które nie jest zainteresowane akredytacją i systemami zarządzania i działa sobie na zasadzie wieloletniej praktyki, przyzwyczajeń, nawyków, no to taka sytuacja no jest hamulcem w optymalizacji. Jeżeli ten system zarządzania, który nie będzie użyteczny, będzie realizowany taki schemat, no to optymalizacja na jakimkolwiek etapie jest tu, no, wydaje mi się, że jest niewyobrażalna, ale na pewno jest bardzo trudna. Dlatego ten pierwszy krok to są przejrzyste procedury, bo jeżeli mamy system zarządzania, jeżeli mamy procedury, z których korzystamy, są one przejrzyste, łatwe, przyjemne do czytania, nadzorowane, no to mamy mocne podstawy do tego, aby pracować w sposób zorganizowany, w sposób powtarzalny, w sposób dający się kontrolować i weryfikować. I żeby tak było, no to oczywiście musimy dysponować personelem, który jest tego świadomy. Daną ewidencję czasu pracy, czyli rzecz popularną w firmach, ale zwłaszcza w tych większych jednostkach, gdzie ewidencja czasu pracy często elektroniczna funkcjonuje. I możemy taką ewidencję pracy wykorzystać jako pewien wskaźnik wydajności. To jest proste, to macie Państwo najprostszy z możliwych przykładów, czyli formułę excelowską dla danego badania. Ja je nazwałem <clears throat> badaniem A, nie wiem, czy uda mi się tutaj ten element rysowania uruchomić, chyba tak. I powiedzmy, że określiliśmy, że to badanie A, które Akurat zamazałem to <laughs> najważniejszą informację, żartuję, to oczywiście to jest najmniej istotna informacja, jakie to będzie badanie. Najważniejsze jest to, że wydajność, określimy jakąś wydajność tego badania, że możemy wykonać takich badań powiedzmy 20 na dobę, powiedzmy 2,5 próbki możemy zbadać, czy 2,5 badania na godzinę, czy jakiekolwiek określone przez nas te wskaźniki, które są tymi faktycznymi, bo tu jeżeli chcemy korzystać z tego wskaźnika wydajności, no to musimy opierać się o faktyczne wartości, czyli nie te, które wynikają z normy. Jeżeli proceduralnie weźmiemy każdy etap postępowania według procedury, czy według normy, czy procedury, która opisuje sposób postępowania i wyjdzie nam z tego, że takie badanie trwa 3 godziny, no to nie, to tu przy tej regule, przy tym wskaźniku bazujemy na faktycznych ilościach, czyli jeżeli czytając tak dosłownie normę czy procedurę badawczą określimy, że to są 3 godziny, ale my stwierdzimy, że w naszym procesie, bo tu mamy, nie wiem, skuteczniejszy sprzęt, bo tu postępujemy inaczej, to są 2 godziny, to wpisujemy tam 2 godziny. Znaczy bierzemy pod uwagę ten czas. W każdym razie, do czego zmierzam? Że jeżeli mamy ewidencję czasu pracy, czyli mamy faktyczną liczbę roboczogodzin w danym miesiącu, tygodniu, czy to jakby przedział czasowy to też jest nasz wymysł. Oczywiście możemy tu wpisywać teoretyczną w tej kolumnie, ale wtedy mamy te wskaźniki teoretyczne. Natomiast możemy również wpisać faktyczną, czyli działamy tu trochę tak jakby post factum, bo w styczeń analizujemy po zakończeniu stycznia, tak, co się działo. W każdym razie, mając tą daną w postaci liczby przepracowanych godzin przez danego pracownika, bo to jest jakby schemat na osobę. Mamy liczbę przyjętych próbek, mamy teoretyczną wydajność. Teoretyczna wydajność to jest ta teoretyczna wydajność na godzinę razy powiedzmy liczbę godzin, którą laboratorium miało do dyspozycji, aby wykonać te badania.